Witam Was serdecznie. Dzisiaj pieczemy gęś. No niestety nie wiadomo, jak będzie słychać, bo pralka w tle. Dzisiaj będziemy robili gęsie. Na Marcina musi być gęsina. O, i będziemy ją przyprawiali takimi przyprawami. Lekki czosnek niedźwiedzi. O. Program zawiera lokowanie produktu. <laughs> I mamy coś takiego jak chińska przyprawa pięciu smaków. To jest taka korzenna przyprawa. Co tutaj mamy? Co tutaj mamy? Pieprz czarny, koper włoski, goździki, cynamon, sól, kmin rzymski. Może zawierać korzystne mleko, mleko, no to nie, to nas nie obchodzi. No i będziemy robili taką kaczkę nadziewaną jabłkami. Oczywiście majeranek. Specjalnie nie będę używał kaczkę, gęś. Właśnie, gęś. Specjalnie nie będę używał takiego świeżego czosnku, tylko mamy taki czosnek lżejszy trochę, żeby nie zabić tego smaku kaczki. To jest gęsi. <laughs> Mam suflera z tyłu, mi podpowiada. To tak pachnie. A, wielu ludzi już zna teraz czosnek niedźwiedzi. I będziemy to nadziewali takimi jabłuszkami. To są jabłuszka ekologiczne. Ekologiczne jabłuszka. Ale nadziewaniem zajmiemy się jutro. Dzisiaj sobie tą kaczuchę przyprawimy. Poleży do jutra w lodówce. Będzie jakieś może ponad 12 godzin będzie w lodówce, także nie puszczaj mi teraz wody, bo nie dość, że pralka hałasuje, to jeszcze... No to jedziemy z tym koksem. O, z góry.
To jest bardzo, bardzo intensywny zapach. Przytrzymaj kamerkę, ja trochę w dziurę jej nasypię tam. Ważne jest to, żeby odciąć ten gruczoł, bo smak jest niedobry, bo to jest tłuszcz, który gęś używa sobie do natłuszczania piór. Trzeba go wyciąć, po prostu jak się zacznie wytapiać, to jest niezbyt dobry smak. Wsypiemy jej trochę do środka, to jest intensywne, czyli dużo nie. Jeszcze do tego przyjdą jabłka jutro, czy nadziewana jabłkami. Niestety trzeba będzie więcej ją posolić, bo ta przyprawa chyba nie jest za słona. Nie, tylko trochę jest soli. Dzisiaj nie mam fartucha, nie zdążyłem nałożyć. Czekam na mecz. Na mecz czekam. Jak będę oglądał, to nasi przegrają. Teraz damy tego niedźwiedziowego czosnku. Oczywiście musi być marianek. Bez Mariana kaczka nie będzie dobra.
Gęś.
Gęś. Kaczka też zresztą. O. O, ho, ho. Sól. Taka fajna, gruba sól. A nie, to nie jest morska, nie? Tylko to jest jakoś
Nie, to jest jodowane z obniżonym tym poziomem, z obniżonym tym sodem.
z obniżonym cholesterolem to jest sól.
O, z obniżoną zawartością sodu, tak.
O, Marianka. To dać, soli trzeba dać. No będzie 12 godzin w
W marynacie.
tej marynacie, także o. Także powinno się przesolić do jutra. Mięso jest delikatne. Nie będzie tak źle. No, tak ładnie wygląda, nie?
Tak.
Zobaczymy, jak nam wyjdzie.
Zrobimy.
To jest pierwsza gęś.
Może tam taką miskę jakąś, półmisek.
Pierwsza gęś na Marcina. Musi być gęsina. Zaraz ją zawinę w folię. O. I trochę płetwy jej tam wyszły, ale jutro te płetwy podwiążemy do góry.
I szyjka.
O. O. No i gęsia będzie czekała w lodówce do jutra. Czas pieczenia. Trzeba mu to wyłożyć. No coś położyć, nie?
Masz tam pół miseczki.
To?
No masz tam.
No już teraz nie będzie ciekła. No. I taką piękną gęsię chowamy sobie do lodóweczki. Jutro będziemy nadziewali, jutro będziemy piekli. Także to na razie tyle na pierwszy dzień. I do zobaczenia jutro podczas pieczenia i nadziewania. Witam Was ponownie. Dzisiaj gęś część druga. Gęś była marynowana całą noc. Była nasolona w zioła, w tym niedźwiedzim czosnku. Co ja tam jeszcze dałem? Przyprawę chińską, która fajnie pachnie, taka prawie do pierników by się nadawała tam.
Przyprawy.
Rozpakujemy i zobaczymy, co tam będzie ciekawego. Pachnie jak pierniki na święta. Taka przeleżała sobie całą noc. Kaczka, gęś. No niech tą kaczkę gęś kopnie. Teraz mamy jabłuszka i będziemy faszerować gęś jabłkami.
Można dodać majeranku, można dodać cynamonu, goździka, jak ktoś lubi. Te jabłka są dosyć kwaśne, nie trzeba, według mnie nie trzeba się tutaj nic im dawać. Kaczka, tfu, gęś była marynowana w środku. Także napychamy. No napychamy, no chodź napychamy.
Z drugiej strony przybieg.
No, tu mam taki otwór i upychamy te jabłka. Pchamy. Kto nie lubi pchać <laughs> jabłek. Nie? Pchamy jabłka. Ile ich tam można. Przez to ta kaczka, gęś będzie dosyć wilgotna i miała taki dosyć wilgotna i ona się nie spali na wiór. I będzie miała fajny kwaskowaty posmaczek. Jeszcze możemy wepchać.
Pchaj, Zenek, pchaj.
Dobra. Tak, żeby można było spiąć to wykałaczkami. Ludzie tu się bawią, zszywają to, ale wykałaczki powinny dać radę. Spiąć, o. Tak. Spiąć. Tak. Auć! Tak też można. Ono nie powinno się... To jest tylko moment wtedy, kiedy mięso zaczyna się nagrzewać i ono się wtedy otwiera. A później już elegancko. Tu są takie kości. Tu trzeba schować te kości. A. Zamkniemy jej dupkę. A. No. I teraz nie powinno już nic nie wylecieć ze środka, także wkładamy ją na brytwankę. A jeszcze miałem kopyta zawiązać. Tu miałem jeszcze, chciałem jej związać kopytki. O, żeby się tak ładnie piekła z boku. To zrobimy taki
Myk.
myk po wędkarsku. Zwiążemy jej kopyty. Już nie powinny się rozwiązać.
Nadmiar sznurka odcinamy. Przenosimy ją do brytwanki. Nie będę podlewał jej żadnym olejem. Poczekam, aż wytopi się tłuszcz z kaczki. Kaczki, z gęsi. A jak tą kaczkę gęś kopnie. I wtedy będziemy podlewali tym sosem, który się wytopi, tym tłuszczem. Później może za godzinę tą gęś obrócimy i będziemy podpiekali ją z drugiej strony troszeczkę. A co z tego wyjdzie, zobaczymy wkrótce. Wkładamy ją na 200, na 180 stopni. Są różne, różne szkoły pieczenia. Ja wybrałem tak, jak producent zalecał. 180 przez godzinę, później 160. Zobaczymy, jak wyjdzie. To jest pierwsza gęś w sumie, którą pieczemy. A wygląda to tak. Jak na razie. I zobaczymy, co będzie za parę godzin. Garnik.
Bye!
I do zobaczenia za
Chwilkę.
40 minut. Witam Was ponownie. Pierwsze pół godziny za nami. Ale pachnie tym przyprawą. Goździki, cynamon. Patrzcie, zobaczcie, jak ładnie wygląda. Wytopił się tłuszcz. Elegancko. Miałem taki specjalny instrument. No, do podlewania. Takie coś. O. To wygodniejsze jest od łyżki, bo trzeba szybko ją polać, tę gęś. No zawsze mówię kaczka, bo... O, ładnie nabiera. Po pół godzinie zobaczcie, ile jest tłuszczu po pół godzinie. Normalnie taka ilość, że... O, a zapach jaki się unosi, to... Szkoda, że kamerka tego nie... Może kiedyś wymyślą takie kamerki, co będzie zapach. Z kamerki będzie możliwy do powąchania. <laughs> W co wątpię oczywiście, ale... Dobra.
Wkładamy ją z powrotem. Następne pół godziny, następne podlewanie. I zobaczymy, jak zmieni kolorek. No to do zobaczenia za pół godzinki. Godzina już minęła. Zaglądamy do naszej gęsi. O, nabiera koloru. Ale tłuszcz. Ten tłuszcz to trzeba będzie odlewać, zobacz. Zobaczcie, ile tutaj tego tłuszczu się wytopiło po godzinie czasu. Teraz tą gęś obrócimy na drugą stronę. O i tak. Co będziemy jej żałować? <laughs> A, już tak wygląda, że już bym ją zjadł. <laughs>
No jeszcze nie.
Teraz wezmę jakieś narzędzie i obrócę ją.
To weź szpikulec.
I obrócimy ją na drugą stronę. U, się przyparła.
Mhm.
Ech, trochę tam się przyjarała.
Obtarła się jednak.
O. Przypieczemy ją z tej strony, tylko że chyba jeszcze zostawię na pół godzinki na temperaturę 180,
Tak. To się bardziej jeszcze przerumieniła.
żeby się ładnie zrobiła. I później jeszcze zmniejszymy temperaturę do 160 i obrócimy ją na pozycji poprzedniej. No. Do zobaczenia wkrótce. No, jest kolejne pół godziny, czyli mamy półtorej godziny pieczenia za sobą. Ach, zobaczcie, jak pięsinka nabiera, jak nabiera kolorów. Teraz obrócimy ją z powrotem. Bo tutaj akurat jest mało mięsa na grzbiecie. Bardziej nam chodzi o te mięso, o te pałki. No, o! Bardziej chodzi, dobra. Teraz obrócimy ją z powrotem.
No, teraz już nie przywarło. No, mięso tutaj już takie eleganckie.
Mhm.
Delikatnie. O. Już teraz nie trzeba polewać,
Może troszkę.
bo leżało na tej stronie, także tu trochę pod pachami.
Główkę jej podam.
Główki już nie ma, główkę już obcięli. O, tu trochę tak pod pachami polejemy. Temperaturę zmniejszam na 160. Jeszcze tylko sprawdzę sobie po swojemu. O. No tu piersi jeszcze są, muszą się dopiec. Nogi już są dobre. 160 piekarnik. I jeszcze na godzinę, nie zapominając co pół godziny, żeby podlać ją tym sosem, tym tłuszczem, który się z niej wytopił. Ten tłuszcz może jeszcze kiedyś użyję do czegoś, tak sobie myślę. I wkładamy ją do piekarnika. Kolejne pół godziny za nami. Zobaczymy, co się podziało z naszą kaczuchą. Pfu, kaczuchą. Co ja z tą kaczuchą? O, jaka ładna się zrobiła. Brązowa. Jeszcze ją podlejemy. Zaraz sprawdzimy. Może faktycznie już jej wystarczy dzisiaj tego pieczenia. Gęsim tłuszczem podlana. Gęsinka. No, już by prawie była. Wydaje mi się, że już jest. Zostawię ją jeszcze na jakieś 15 minut i wyłączam piekarnik. I myślę, że już będzie idealna. To się teraz świeci elegancko. No, zobaczymy, co będzie za 15 minut. No i pieczenie gęsi dobiegło końca.
A gęś upieczona wygląda tak. Tak, może zrobić zdjęcie, ale tak z góry. Zabieramy się do dzieła. Wyciągamy wykałaczki. Później sobie będziemy ząbki wybierać gęsinę z ząbków. Odcinamy sznureczek. Ciepła jeszcze cały czas. I spróbujemy, zobaczymy, co tam ona ma w środeczku. To jest unboxing gęsi. Mogę się przedrzeć przez ten mostek. Ale zapach. Nie chcę sobie. I jabłuszka w środku. Ale pachną. No to nieźle. Taką nogę. Nie mogę sobie poradzić nawet. Nie. Masakrowali. O. Taką nóżkę. Była masakracja gęsi.
Gęsiuny.
Taka noga. I do tego buraczki. I do tego jabłka pieczone. I bez sosu. To by było na tyle. Gęsiuna upieczona. Specjalnie sosu nie robiłem, bo jest i tak wystarczająco tłuste. Wygląda to tak. Życzę wszystkim smacznego i do zobaczenia w następnym jakimś filmiku z gotowania albo z wędkowania. Trzymajcie.